I powoli dochodzimy do końca naszych eksponatów samochodów z duszą. Teraz przed sobą mamy przepięknego Fiata.
Tak, jest to Fiat Topolino z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. E, tutaj skąd nazwa Topolino? Otóż te samochody były produkowane we Włoszech e, i były produkowane w szarym kolorze nadwozia dosyć często. I z tymi takimi dużymi reflektorami z przodu one przypominały myszkę, a Topolino właśnie znaczy myszka. E, jest, było to auto montowane w Polsce na włoskiej licencji, stąd też takie dwa polskie elementy w tym aucie, czyli lampy i kierunkowskazy ramieniowe firmy Marciniak. Było to auto dosyć ekonomiczne, ono paliło około pięciu litrów na sto kilometrów. Niegdyś pan e, chciał pobić jakiś rekord i przejechał na sześciu litrach paliwa około stu sześćdziesięciu kilometrów, a więc to świadczyło o dosyć sporej ekonomiczności tego auta. No, było to również dosyć popularne auto wśród kobiet, ponieważ e, takie dosyć małe gabarytowo, mogło się e, dosyć łatwo zmieścić w każdym mieście, można było bardzo łatwo zaparkować tym samochodem.
E, dziękuję panu ślicznie za wiadomości o tych wspaniałych autach, o tej wspaniałej historii motoryzacji. Państwu dziękuję za uwagę. Kończąc tylko pierwszą część z wizyty w tym pięknym muzeum, w drugiej natomiast poznacie Państwo historię najstarszych motorów. Dziękuję Państwu.
Dziękuję Państwu, dziękuję Panu.